Dobry wieczór, witamy Państwa. Witam Państwa Maja Borkowska.
Dobry wieczór oraz Michał Korneszczuk.
Witamy Was na gali zakończenia konkursu Pantaenius Jacht Foto. To już dziesiąta edycja naszego konkursu. Otrzymaliśmy w tym roku bardzo dużo zdjęć, bardzo dużo ciekawych. E, mamy nadzieję pokazać te najlepsze. Na co dzień z Mają pracujemy w firmie Pantaenius Ubezpieczenia Jachtów, e, która jednocześnie jest sponsorem naszego konkursu.
I dlatego chcielibyśmy pokazać Państwu krótki materiał o naszej pracy.
W Pantaenius pracuję od piętnastu lat. Na samym początku nie wiedziałem, dokąd nas to zaprowadzi, ale od zawsze wiedziałem, że najważniejsze jest zaufanie. Dlatego stawiamy na przejrzyste zasady i warunki stworzone przez żeglarzy dla żeglarzy. Nie chcemy tylko ubezpieczać wodniaków, ale chcemy być też częścią tej społeczności. Dlatego sponsorujemy regaty, przewodniki i konkursy takie jak Pantaenius Jacht Foto. I choć ubezpieczenia to poważny biznes, to żeglarstwo naprawdę jest świetną zabawą.
Od wielu lat zajmuję się ubezpieczeniami i wiem, że to, co nas wyróżnia, to możliwość szybkiego skontaktowania się. Liczy się dla nas to, że możemy pomóc. Działamy od razu, gdziekolwiek nasz klient i jego jacht nie znajdą się w opałach. Tak jak każda wycena ubezpieczenia przygotowana jest dla konkretnej łodzi, tak każda szkoda likwidowana jest indywidualnie. Liczy się dla nas to, aby łódź jak najszybciej wróciła na wodę, a klient nie stracił sezonu. W końcu o to w tym wszystkim chodzi.
W Pantaeniusie naprawdę dużo wiemy o żeglowaniu. Tomek, były trener, aktywny sędzia regatowy, to prawdziwa kopalnia żeglarskiej wiedzy. Piotrek zlikwidował już chyba setki szkód, zarówno wielkich jednostek, jak i małych jachtów. Żeglarstwo jest obecne w życiu każdego z nas, a przez pracę tutaj doceniamy również pasję naszych klientów.
Dzisiaj jednak najważniejsi, najważniejsze są zdjęcia i ich autorzy. Rozpoczynamy od nagrody publiczności. Zwycięzcę przedstawi Marcin Matla z firmy Code Zero.
Dobry wieczór, tu Marcin Matla z Code Zero. Bardzo nam miło, że kolejny raz jesteśmy partnerem konkursu Pantaenius Jacht Foto. W tym roku nagrodę publiczności otrzymuje pan Marek Rajtar za zdjęcie Szalony humbak przy burcie jachtu. Praca ta otrzymała aż tysiąc dwieście sześćdziesiąt głosów. Nagrodą jest stosunkowo nowa w naszej ofercie torba Morka, która została wykonana z używanego żagla. Gratulujemy zwycięzcy i miejmy nadzieję do zobaczenia w przyszłym roku.
Woda należy nie tylko do żeglarzy, ale również do motorowodniaków. Muszę się przyznać, że sam spędziłem z rodziną w zeszłym roku wakacje na motorówce. Był to naprawdę bardzo fajny czas. Dlatego najlepszy, następną kategorią jest kategoria motorowodna, którą przedstawi Maciej Biechowski z Akademii Jachtingu.
Miło nam, że po raz kolejny możemy wspierać konkurs PANTAENIUS Jacht Foto. Nasza szkoła Akademia Jachtingu łączy oba światy, żeglarski i motorowodny. W kategorii zdjęcie motorowodne zwyciężył pan Stanisław Hawrus ze zdjęciem Walka do końca. Gratulujemy wygranej i zapraszamy na ufundowany przez nas kurs motorowodny.
Konkurs PANTAENIUS Jacht Foto nie odbyłby się bez naszych jurorów. W tym roku wybierali aż czterystu czterdziestu zgłoszonych prac. Zdjęcia oceniali Maciej Piechowski,
Waldemar Heflich,
Piotr Kula,
Krzysztof Olejnik,
Bartosz Modelski i Gwidon Libera.
Robert Hajduk.
Posłuchajcie, co mówią o swojej pracy.
Cześć, nazywam się Bartosz Modelski. Od dziesięciu lat jestem w jury w konkursie PANTAENIUS Jacht Foto. Fotografią zajmuję się profesjonalnie, również tą na wodzie. Dziękuję wszystkim za nadesłane prace, było bardzo dużo zdjęć w tym, w tym roku. Wiem, że ciężko jest zrobić dobre zdjęcie na wodzie, więc gratuluję wszystkim, którzy nadesłali ciekawe zdjęcia i włożyli w to energię. I do zobaczenia na wodzie.
Cześć, nazywam się Gwidon Libera, jestem fotografem. Fotografem sportowym specjalizującym się w fotografii żeglarstwa. I dzięki temu chyba zostałem poproszony, aby zostać jurorem w konkursie Jacht Foto, co też uczyniłem. Wykonałem swoją pracę, wybrałem najpiękniejsze zdjęcia, moim zdaniem. Co to są piękne zdjęcia żeglarskie? Piękne zdjęcia to są takie, które niosą za sobą wspomnienie danej chwili, danej sytuacji. To są takie, które jak oglądamy, to mamy ciarki na plecach przez to, że przypominamy sobie te emocje, które były, towarzyszyły w chwili powstawania tego zdjęcia. Zdjęcie piękne to też takie, które jak raz zobaczymy, to zostaje z nami na zawsze. Róbcie zdjęcia, które będą z wami na zawsze, które będą pozostawały w pamięci waszej. I to są właśnie te zdjęcia, które są piękne.
Przed,
Od, wie- od wielu lat... Okay.
przed chwilą przyznałem się, że lubię motorówki, ale jednak najczęściej spędzam Maja czas na wodzie, na regatach.
Przepraszam. Przepraszam.
A dlatego chciałbym zaprosić sędziego głównego, naszego kolegę też z pracy, Tomasza Sabukinasa, który jest równocześnie sędzią głównym regat Lotos Nordkap Gdańsk, do zaprezentowania kategorii regatowej.
Hej! Miło nam, że możemy ponownie jako regaty Lotos Nordkap Gdańsk wspierać konkurs Pantaenius Jacht Foto. Regaty żeglarskie to ważna część naszego życia, dlatego jesteśmy patronami kategorii zdjęcie regatowe. W tej kategorii wygrywa Wojciech Lewandowski ze zdjęciem Z górki na pazurki. Co ciekawe, na zdjęciu widnieje córka pana Wojciecha. Nagrodą jest lornetka morska. Mamy nadzieję, że się przyda i jeszcze lepiej będzie mógł obserwować swoją córę. Powodzenia!
I teraz ja będę mówić.
Tak.
Od wielu lat Pomorski Związek Żeglarski wspiera nas w konkursie, fundując kamizelkę pneumatyczną w kategorii Najlepsze zdjęcie morskie. Laureata przedstawi członek zarządu P O Z Z, pan Jarosław Kukliński.
Jak co roku Pomorski Związek Żeglarski jest fundatorem w kategorii Zdjęcie morskie. W tegorocznej edycji mamy przyjemność przyznać nagrodę pani Marcie Kwiatkowskiej. Zdjęcie łączy miłość, żeglarstwo i morze. Serdecznie gratuluję.
Na naszym pokładzie chcielibyśmy również powitać nowego sponsora, nowego partnera, znaną markę Helly Hansen. Helly Hansen, w Helly Hansen naczelną wartością jest zaufanie. Otwiera ono nowe możliwości, wiara we własne możliwości, partnerzy i sprzęt, którego jakości możemy zaufać, pozwolą nam osiągnąć więcej. W tej kategorii, w kategorii Helly Hansen Trust Award, czyli najlepsze zdjęcie w kategorii zaufanie, nagrodę od Helly Hansen otrzymuje Rafał Czepułkowski za zdjęcie pod tytułem Ćma. Nagrodą jest Ocean Drybag Helly Hansen. Zdjęcie zostało wykonane w Pucku podczas treningu Roberta Graczyka na łodzi klasy M O F.
Maja?
To już dziesiąta edycja naszego konkursu. Minęła już dekada. Troszeczkę zdjęć mamy już na koncie. Zobaczmy, od czego się zaczęło.
Dzień dobry, nazywam się Karolina Korneszczuk. Jakieś jedenaście lat temu byłam z Michałem na wystawie fotografii związanej z Gdańskiem i w czasie tej wystawy zażartowałam, że fajnie byłoby zobaczyć taką wystawę, ale z fotografią związaną z żeglarstwem. Michał podchwycił temat i od słowa do słowa powstał pomysł na zorganizowanie konkursu fotografii żeglarskiej Jacht Foto. Konkurs, jak wiecie, trwa od dziesięciu lat, spory się, cieszy się sporym zainteresowaniem, czyli pomysł był dobry.
Zwykło się mówić, że jeden obraz zastępuje tysiąc słów, ale w naszym sporcie, w żeglarstwie to powiedzenie ma chyba jeszcze większe znaczenie, jeszcze większą moc. Trudno sobie wyobrazić, byśmy z naszych rejsów, wypraw żeglarskich czy regat wracali bez pamiątkowych zdjęć, bez tego świata uchwyconego w kadrze, bez świata, który tak pokochaliśmy i do którego tak chętnie chcemy wracać. Dlatego mm, magazyn Wiatr od początku istnienia konkursu Pantaenius Jacht Foto kibicuje temu przedsięwzięciu, bo jest to specyficzna forma podsumowania żeglarskiego sezonu polskich żeglarzy. Dzięki takim konkursom możemy wymieniać się zdjęciami z naszych wypraw, możemy nawzajem inspirować się do podejmowania wyzwań na, w kolejnych sezonach. To wspaniała inicjatywa, dlatego jesteśmy od początku z konkursem. Sytuacja dzisiaj jest specyficzna, nie możemy się spotykać, nie możemy oglądać tych pięknych zdjęć na targach żeglarskich. Zawsze były one prezentowane na wystawie w Warszawie. Jak to będzie w tym roku, trudno, trudno przewidzieć, ale na szczęście możemy żeglować, możemy robić zdjęcia, możemy się tymi zdjęciami wymieniać, możemy je udostępniać, możemy nagradzać najlepsze zdjęcia polskich żeglarzy i obyśmy to mogli czynić we wszystkich kolejnych sezonach. Dlatego przy okazji y, najlepsze życzenia dla organizatorów konkursu z okazji dziesięciolecia Pantaenius Jacht Foto.
Maja, to już y, wszystkie nagrody specjalne, prawda?
Wszystkie. Przechodzimy do nagród głównych.
Od której nagrody zaczniemy? Od którego miejsca?
Zaczniemy od miejsca trzeciego. Nagrodą za miejsce trzecie jest torba Code Zero ufundowana przez Pantaenius Ubezpieczenia Jachtów.
Kto ją wygrywa?
A wygrywa ją Kacper Kamecki za zdjęcie Niedzielna kontrola komendancka.
Cześć, jestem Kacper, jestem studentem nawigacji na Uniwersytecie Morskim w Gdyni. Zdjęcie, które wysłałem na konkurs, wykonałem podczas moich praktyk na pokładzie żaglowca Dar Młodzieży. Przedstawia ono starszego bosmana kontrolującego stan cum e, na pokładzie przy okazji niedzielnej kontroli komendanckiej. Na Darze Młodzieży jest taki zwyczaj, że co niedzielę komendant wraz, wraz z częścią załogi sprawdza czystość na statku. Wszyscy wtedy są ubrani na galowo, a przed trwają wielkie porządki, czego właśnie byłem świadkiem i mogłem uchwycić. Chciałem bardzo podziękować za docenienie mojego zdjęcia i pozdrawiam.
Maja, to było miejsce trzecie, więc chyba czas na miejsce drugie.
Zgadza się.
No cóż, pragnę ogłosić, że miejsce drugie wygrywa Marta Kwiatkowska i otrzymuje kurtkę Crew Jacket od Helly Hansen.
Dzień dobry. Nazywam się Marta i z wykształcenia jestem lekarzem. Obecnie mam dwadzieścia dziewięć lat, a żegluję od szesnastego roku życia. Początkowo na jeziorach, jednak już po roku wybrałam się na morze po raz pierwszy w regaty The Tall Ship Races na holenderskim żaglowcu. No i od tego czasu moja miłość dla żeglowania rozkwita. Praktycznie każdego roku pływałam, żeglowałam, początkowo jako załoga, potem jako oficer, również jako współorganizująca rejsy. Żeglarstwo szło też razem z pasją fotograficzną, bo zdjęcia też robię od lat nastoletnich i udało się szczęśliwie połączyć te dwie pasje, czego efektem jest również wykonane zdjęcie na Jacht Foto. Zdjęcie zostało wykonane podczas długiego przelotu bałtyckiego na starym polskim jachcie Bies. Pogoda była już taka burzowa, wiało porządnie, a że załoga była młoda, skora do nauki i skora do różnego rodzaju eksperymentów, bawiliśmy się żaglami, bawiliśmy się też razem ze sobą i tak powstało to zdjęcie.
Maja, co nam zostało?
Przydałyby się jakieś fanfary chyba.
To dam, to dam.
Zostało na miejsce pierwsze.
Ale poczekaj, zanim do tego dojdziemy, powiedz, powiedzieliśmy, nie będzie do zachodu, nie będzie zachodu słońca?
Nie będzie zachodu słońca.
Kurczę.
Nie będzie jachtu we mgle.
Nie, <laughs> nie będzie zdjęcia z psem?
Nie, też nie będzie.
No to co to będzie?
Zwycięzcą dziesiątego konkursu Jacht Foto za sezon dwa tysiące dwudziesty i um, osobą, która otrzyma nasz, e, naszą pierwszą nagrodę, zegarek Garmin Quatix sześć, jest pan Krzysztof Cierpisz. Za jego zdjęcie, nieco hipnotyczne muszę przyznać, pada jeszcze.
Prawda.
Gratulujemy.
Gratulujemy.
Dobry wieczór. Zdjęcie, które Państwo wyróżnili, wykonałem na jeziorze Bytyń Wielki. Na fotografii jest Marta, córka mojego przyjaciela, z którym często żegluję. Tego typu fotografia najbardziej mnie pociąga, niepozowana, z zaskoczenia, takie street photo na wodzie. Nazywam się Krzysztof Cierpisz, żegluję i fotografuję od dziecka. Dziękuję jury za wyróżnienie. Więcej moich prac możecie Państwo zobaczyć na moim profilu facebookowym Krzysztof Cierpisz Fotografie. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Maja, czy to wszystkie nagrody?
Niestety wszystkie.
Jak Ci się podobały zdjęcia w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym? Bo nagradzamy te, które zostały w dwa tysiące dwudziestym zrobione.
Muszę przyznać, tak, muszę przyznać, prowadzę ten konkurs od e, trzech lat e, i muszę przyznać, że widzę, że z roku na rok zdjęcia przysyłane do nas są coraz fajniejsze, coraz lepsze, coraz bardziej ciekawe. E, gratulujemy, gratulujemy fantastycznego oka do zdjęć wszystkim uczestnikom, gratulujemy e, żeglarskiej pasji i tej motorowodnej oczywiście też.
Oczywiście.
Zapraszamy na, następny, na następną naszą zabawę, na jedenastą edycję, która zacznie się już w grudniu.
Na jedenastą edycję. Tak, jak co roku w grudniu ogłosimy, ogłosimy zasady, ogłosimy nagrody. E, no cóż, trochę łezka wokół. E, mam nadzieję, że podobała Wam się nasza wirtualna gala. E, dziękujemy tu naszemu teamowi reżysersko-operatorskiemu. Tutaj nie widać ich, ale, ale chłopaki naprawdę wznieśli się na wyżyny. <laughs> Dają radę, jak to się mówi.
Dają radę.
Zapraszamy też na naszą stronę Pantaenius Foto. Tam za chwilkę będzie można w pełnej rozdzielczości obejrzeć te najlepsze, znaczy tak naprawdę wszystkie zdjęcia, bo całą galerię można też obejrzeć, ale, ale oczywiście te, te najlepsze, te nagrodzone.
Zgadza się. I dziękujemy sponsorom przede wszystkim za to, że są z nami i w tych trudnych czasach wspierają także te bardziej lajtowe pasje.
Dokładnie, dokładnie tak. I dziękuję Was jeszcze, zapraszamy Was ponownie w grudniu. Zachęcamy Was i trzymamy za Was kciuki za to, żebyście łowili te super ujęcia, te kadry, żebyśmy mieli co oceniać i drapać się w głowę, co jest najlepsze, które zdjęcie jest najlepsze.
Dokładnie tak.
Tą galę dla Państwa prowadziła Maja Borkowska.
Dziękujemy. I Michał Korneszczuk.
Dziękuję pięknie i dobranoc.
Dziękujemy. Dobranoc.